Hej. Cześć.
صورني.
Hej. Cześć.
Dzielnica, czy też jak niektórzy twierdzą, miasto Mukattam, na pierwszy rzut oka sprawia przygnębiające wrażenie. Zwłaszcza dla Europejczyka. Nic tutaj nie wygląda zachęcająco, a wszędzie walające się śmieci tylko podkreślają kontrast tego miejsca. Smród, błoto, psy, świnie oraz odpady organiczne. Wbrew pozorom w tym mieście toczy się zupełnie normalne życie. Na tyle normalne, na ile normalne może być życie wśród sterty sprowadzonych tutaj śmieci.